Powinno już zrezygnować z nazwy i zmienić na przykład na Fame Night i przestać wchodzić w dupę światu MMA, bo już nie musi i jeszcze by zyskali fanów z tych zawodowców, co się prują do nazwy poz.
Pozdrawiam, Maniek JW. No, mam nadzieję, że zareagują na to. Ja udostępniłem. Wysłałem im na maila ten mój protest, nie zareagowali nic. To wrzuciłem do siebie na profil. Macie, z trenerem napisałem protest odnośnie tej decyzji kolesiostwa Jarosza. I tyle. Tutaj też macie wyniki.
Do zaczytania jeden klik. Empik zaprasza na wirtualne targi książki. Tylko do 1 czerwca zamawiaj nowości wydawnicze z rabatami do 50% i
Arkadiusz Hnida, MMA.pl, a dzisiaj naszym gościem Don Kasjo. Siemanko.
Siemanko.
Kasjusz, na początku oczywiście pytanie, czy jest już jakaś odpowiedź na twój drugi protest?
Są w trakcie, akurat przed rozmową z tobą dzwoniłem tam do zarządu. Napisali mi, że jeszcze godzina, no bo jakby mówię, skoro będę z tobą rozmawiał, to lepiej jakbym wiedział coś, bo tak to raczej na pewne pytania pewnie za dużo ci nie odpowiem, no bo tak jak
Ciekawe, czy wstawił całość, bo tutaj trochę też jakby MMA pocisnąłem. Pozdro wszystkim, Różalski mądrze mówił o tobie. Bartłomiej Bielecki, tak, widziałem to, no tak. Rozsądniej nie daje się prowokować. Różal to jest też jeden z nielicznych, który nie daje się prowokować.
mówię, jest jeszcze tam, rozmowy prowadzą przy okrągłym stole.
Wstawiłeś u siebie na kanale wideo, gdzie Norman 16 razy uderzył ciebie głową. Tam mówiłem, wspominałeś, że nawet tych uderzeń było więcej. Te nagranie jakoś skomentował sędzia Piotr Jarosz, bo nie zgadzał się z odpowiedzią na pierwszy protest.
Tam właśnie jest nawet więcej tych ataków, po prostu mój operator, jak jedna akcja była, jakby jak on mnie trzymał,
Paweł. 5 złotych. BOXDEL zwykła szmata sprzedajna.
Paweł, BOXDEL chciał dobrze, ale zobaczymy.
Daniel. 5 złotych. Siema, widziałeś, co Roberto Soldzik o tobie napisał?
Nie, nie widziałem, a co napisał?
zgadzamy z tym werdyktem, więc my się pod tym
5 złotych. Jak dla mnie wygrałeś, ale co jeśli nadejdzie moment, w którym dostaniesz 100% pewność, że werdykt nie ulegnie zmianie z korzyścią na twoją stronę? Bardzo dużo osób dymi o twoim zniknięciu z internetu przy braku zmiany werdykt.
Koptain Raper, no taka opcja też jest. Na pewno cały czas to mam w myślach. Możliwe, że wtedy nie będę chciał być w tym zakłamanym świecie, po prostu. Dla mnie pieniądze i cała ta otoczka obok są na drugim miejscu. Na pierwszym miejscu są zwycięstwa. Ja urodziłem się, żeby wygrywać i to udowadniam. Ja wychodzę zawsze tyle, ile jestem przygotowany, tyle mi wystarcza, żeby pokonać mojego rywala. I teraz również mi wystarczyło. Pokonałem go, a zostałem oszukany, więc zastanowię się, czy chcę być dalej w tym świecie.
nie podpiszemy. To jest twoja decyzja.